Księga Daniela, rozdział 3, część druga.
Wtedy Nebukadnesar w gniewie i złości kazał przyprowadzić Szadracha, Meszacha i Abednego. Przyprowadzono więc tych mężów przed króla.
Nebukadnesar przywykł do tego, że wykonuje się jego rozkazy i spełnia jego życzenia. We śnie, który mu się przyśnił, był głową ze złota. Można rozumieć to tak, że ze wszystkich władców, którzy sprawowali władzę, jego władza była najmniej ograniczona. Robił, co chciał.
Przyprowadzono więc tych mężów przed króla. Nebukadnesar odezwał się i rzekł do nich: Czy to prawda, Szadrachu, Meszachu i Abednego, że nie czcicie mojego Boga i nie oddajecie pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłem? Gdy więc teraz usłyszycie głos rogu, fletu, cytry, harfy, lutni, dud oraz wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, bądźcie gotowi upaść i oddać pokłon posągowi, który ja wzniosłem. Bo jeżeli nie oddacie pokłonu, będziecie natychmiast wrzuceni do wnętrza rozpalonego pieca ognistego, a który Bóg wyrwie was z mojej ręki.
Nebukadnesar musiał naprawdę lubić i cenić tych trzech młodzieńców. Pewnie gdyby ktoś inny okazał takie nieposłuszeństwo, zostałby od razu wrzucony do pieca, a Szadrachowi, Meszachowi i Abednego król dał drugą szansę. Zapowiedział też, że nikt nie może wyrwać ich z jego ręki. Co prawda, kiedy Daniel opowiedział sen, który mu się przyśnił, to padł przed nim na twarz, oddając cześć Bogu, który dał Danielowi taką wiedzę. Ale teraz, kiedy nieposłuszeństwo go rozdrażniło, ogłosił, że jest ponad wszystkich bogów.
Wtedy Szadrach, Meszach i Abednego odpowiedzieli królowi Nebukadnesarowi: My nie mamy potrzeby odpowiadać ci na to. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, może nas wyratować, wyratuje nas z rozpalonego pieca ognistego i z twojej ręki, o królu. A jeżeli nie, niech ci będzie wiadome, o królu, że twojego Boga nie czcimy i złotemu posągowi, który wzniosłeś, pokłonu nie oddamy.
Młodzieńcy odpowiedzieli królowi szczerze.
Że nie będą oddawać pokłonu żadnemu Bogu oprócz tego Boga, w którego wierzą. No z tego, co powiedzieli, wynika, że nie byli pewni, czy Bóg ich uratuje, nawet nie byli pewni, czy ma moc uratować ich. Ale to niczego nie zmieniało. Oni kochali Boga i nie chcieli się kłaniać żadnemu innemu. Bóg objawił Jeremiaszowi, że to właśnie z tymi, którzy zostali uprowadzeni do Babilonu, wiąże swoje plany, że w nich ma upodobanie. To, co tutaj jest opisane, pokazuje, co miał na myśli.
Wtedy Nebukadnesar bardzo się rozgniewał na Szadracha, Meszacha i Abednega i wyraz jego twarzy zmienił się. Odezwał się więc i kazał rozpalić piec 7 razy bardziej niż go zwykle rozpalano.
Nebukadnesar się wściekł, widać to było na jego twarzy. To pewnie Daniel, który był świadkiem zapewne tego zdarzenia, to opisał, a może jego towarzysze mu opowiedzieli. Kazał rozpalić piec 7 razy bardziej niż zwykle, czyli pewnie wlano do niego 7 razy więcej ropy czy też asfaltu niż zwykle się do niego wlewało.
I najmocniejszym mężom w swoim wojsku rozkazał związać Szadracha, Meszacha i Abednega i wrzucić ich do rozpalonego pieca ognistego. Wtedy związano tych mężów w ich płaszczach, tunikach, czapkach i w pozostałych ubraniach i wrzucono do wnętrza rozpalonego pieca ognistego.
A potem król kazał spalić tych, którzy nie posłuchali jego rozkazu, spełnić to, co obiecał wszystkim takim, i rozkaz został wykonany.
Ponieważ jednak rozkaz królewski był tak surowy, a piec był bardzo rozpalony, płomień ognia strawił tych mężów, którzy wnosili Szadracha, Meszacha i Abednega.
W państwie Nebukadnesara dyscyplina była bardzo surowa.
Kazał wrzucić tych trzech młodzieńców do pieca i rozkaz został wykonany, chociaż ci, którzy ich wrzucali, sami przy tym spłonęli i pewnie się spodziewali tego, ale nie śmieli się sprzeciwić, nie śmieli nawet zwlekać z wykonaniem rozkazu.
A ci trzej mężowie, Szadrach, Meszach i Abednego, wpadli związani do wnętrza rozpalonego pieca. Wtedy król Nebukadnesar przeląkł się, szybko powstał, odezwał się i zapytał swych doradców: czy nie trzech związanych mężów wrzuciliśmy do ognia? Ci odpowiadając, rzekli do króla.
Nebukadnesar musiał mieć możliwość obserwowania tego, co dzieje się w piecu, i zaniepokoił się tym, co zobaczył. Musiał nie wierzyć własnym oczom, także upewnił się, zapytawszy doradców, czy oni widzą to samo, co i on.
A on odpowiadając, rzekł: Oto ja widzę czterech mężów chodzących wolno w środku ognia i nie ma na nich żadnego uszkodzenia, a wygląd czwartej osoby podobny jest do anioła.
To, co tutaj jest napisane, wyjaśnia, dlaczego tak się pytał. Zobaczył, że ci wrzuceni do ognia chodzą w tym ogniu i nie płoną, nic im się nie dzieje i jest z nimi ktoś czwarty, jakaś istota duchowa.
Szukać szczęścia, szukać celu życia chciałem, gdy na drodze mej stanąłeś, Panie mój. Co się wtedy ze mną stało, nie wiedziałem. Jedno wiem, żeś Ty mnie zbawił, jam jest Twój. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Tyś okazał dla mnie miłość swoją, Panie, której głębi ja nie mogę pojąć sam. Gdyś przed radą dla mnie znosił urąganie, gdy opluto potem bito Ciebie tam. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me.
Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Służyć Tobie pragnę dzisiaj całym sercem. Pragnę, Panie, zostać jednym z Twoich sług. Naucz, Panie, Twego słowa, naucz więcej, abym zawsze Twoją wolę pełnić mógł. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała Tobie, Panie, żeś obiecał wrócić, aby zabrać mnie z Kościołem świętym Twym. Wtedy będę z aniołami mógł zanucić. Chwała, cześć, o Alleluja, chwała, cześć. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała, cześć, chwała, cześć, Alleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie.